Hej, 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 witam Was tą wieczorną porą. To z tyłu to nie słońce, tylko latarnia. <laughs> Słuchajcie, lecę do Was z nagraniem podczas spaceru, bo cieszę się po prostu bardzo, jestem zadowolony. Bardzo, bardzo, że 1 lutego, jak pewnie część z Was już wie, organizuję wraz z koleżankami z zespołu w Rybniku Golejowie warsztat kolagenowy. Warsztat kolagenowy, na którym będzie możliwość przetestowania produktów kolagenowych, dowiedzieć się, co to jest kolagen, gdzie on się w naszym organizmie znajduje, jak go uzupełnić, czy organizm w ogóle go produkuje w naszym wieku. Nie wiem, w jakim wieku jesteś ty, ale wiem jedno, że kolagen po 25 roku życia w moim organizmie już nie jest tak produkowany jak kiedyś, tak? Więc wiem i mam tego świadomość, że na pewno mam go po prostu mniej, a jest jego zapotrzebowanie, aby lepiej rosły włosy, lepiej wzrok był twój lepszy, paznokcie się nie łamały, były zdrowe, no kości i tak dalej. Więc naprawdę, jeśli chciałabyś, chciałbyś skorzystać z takiego warsztatu beauty, tak? Warsztatu kosmetycznego, bo mówię tutaj o kosmetykach. Bo czemu mówię o kosmetykach, a nie o suplementach? Dlatego, że nasza skóra, jak wiesz bądź nie wiesz, to jeden z większych organów naszego ciała. I teraz cokolwiek naniesiemy na naszą skórę, zostaje wchłonięte do środka, czyli do naszej krwi, do naszego organizmu, do naszego obiegu. I teraz to, co będzie, zależy tylko od ciebie, czy to jest dobre, naturalne, czy chemiczne i sztuczne. Zapraszam Cię naprawdę. 1 luty, godzina 18, Rybnik Golejów. Potwierdź tylko do mnie wiadomością na priv bądź telefon, jeśli masz, jeśli posiadasz, napisz SMS-a, że taką chęć wyrażasz i chciałbyś, chciałabyś na takim właśnie warsztatach być. Dodam jeszcze, że warsztat poprowadzi naprawdę ekspert w dziedzinie kolagenu, ekspert w dziedzinie kosmetyków, pani Izabela Żmigrodzka, Włoszka, która specjalnie przyjedzie tutaj do Rybnika właśnie po to, żeby podzielić się swoją wiedzą, dać ją właśnie Tobie. Zapraszam Cię serdecznie, mam nadzieję, że wszystko było widać, słychać. Miło wieczornej pory. Jeszcze raz miłego wieczoru i do zobaczenia. Wierzę, że będziesz.